Skończył się Dzień Dziecka i słodkie bułeczki. Powrót do rzeczywistości. Odpocząłem naprawdę bardzo. I byłem w Primanim. Kupiłem prezent dla mojej mamy na Dzień Mamy. Jest to ciężka misja, bo jak można zaskoczyć kogoś, kto ma tak naprawdę wszystko? Paragon. I kupiłem jej taki komplecik ciuchowy, że tak powiem. Takie jasne dżinsiki, wiecie co, z szerokimi nogawkami, bo moja mama no bardzo polowała na takie coś. A po tej chemii, po tych sterydach moja mama troszkę no nie może sobie poradzić ze schudnięciem. Więc nie każda sieciówka ma na przykład rozmiar 44, który byłby dobry. A w Primanim zawsze możemy na to liczyć. I wiecie co? Jeszcze do tych jasnych dżinsików taką oversize'ową koszulę. Moja mama lubi sobie tak, wiecie, wpuścić fajnie w dżinsy. Ona jest troszkę przeźroczysta, ale na lato będzie genialna. I to jest rozmiar XL, więc nie będzie taka, wiecie, obcisła, tylko będzie ładnie leżała. I dorzucę jej do tego z Donny Karan to zielone jabłuszko, żeby pasowało do tego wszystkiego. Akurat mam setkę tego zapachu, więc jej wrzucę i myślę, że będzie zadowolona. Na urodziny dostała dwie sztuki Libre, bo to jest jej ulubiony zapach. I co ja mogę jej więcej dać tak naprawdę? Kupiłem sobie taki, wiecie co, taki zestaw dwóch puszków. Jeden jest taki całkiem spory i on będzie genialny pod okolice, pod oko i też na całą buzię, bo jest troszkę większy. I dodatkowo taki secik czterech gąbek, to kosztowało 17 zł. Wziąłem do demakijażu dwa razy chusteczki. Super cena tego była, bo chyba 9 zł z tego co kojarzę. Chyba tak. A ja lubię do pierwszego etapu i te super tanie za 9 zł płatki pod oczy. Ja najprawdopodobniej je wezmę do pracy, jak będę malował panie, bo ja mam tego zapas. I podróba Olaplexu. Zobaczymy. Ja dzisiaj będę mył głowę. Dam Wam znać, jak to działa ten produkt. Mam oryginał. Porównamy sobie, jak to ma się do tej trójki, czyli do tego rekonstruktora. Nie mam żadnych rzęs i z tego Primaniego jest taka seria takich lepsiejszych tych rzęs i postanowiłem sobie taką jedną parę tych rzęs wziąć i zobaczymy, jak one wyglądają. Wiecie co to jest? Deluxe Lashes Collection. One są na przeźroczystym pasku. Takie bardzo ładnie podkręcone. Są mega milutkie. Ja i takie pewnie wezmę zalotką jeszcze przed doklejeniem. Ale brakowało mi takich lepszych rzęs na wyjście. W sobotę jadę na imprezę i będę mógł je wykorzystać. I zobaczymy, jak one się sprawdzają. Prezencik nie będę pakował, bo i tak wiemy, co się dzieje z torbami prezentowymi. I tak idą do śmieci. Przed moimi urodzinami, bo też są plany urodzinowe, ale na razie nie będę Was informował. Przed moimi urodzinami jadę na techno imprezę i mam taką jedną wizję w swojej głowie, którą ziszczę w rzeczywistości, ale potrzebowałem gadżetów. I tu przychodzi Allegro. Nie, to nie jest płatna reklama. Zamówiłem, posłuchajcie, zestaw takich ozdób. I jest, zobaczcie, to są nawet skrzydła takich ozdób do włosów. Są najróżniejsze, bo zrobię sobie piękne 4 warkoczyki na tą techno imprezę. I nigdy w życiu nie nosiłem takiego stroju jak Kim Kardashian. Mam taki strój jak Kim Kardashian z tymi palcami i to założę. Albo taki przeźroczysty set. Zobaczymy jeszcze. Na pewno Was będę update'ował. Zobaczcie, są dwa rzędy srebrnych, dwa rzędy złotych. Są kółeczka, no najróżniejsze dżety. Jakieś muszeleczki, gwiazdeczki, sreczki, perełeczki. I tego mi właśnie brakowało. W ogóle witam na vlogu, zapomniałem się z Wami przywitać. Co jest najważniejsze. Kudła do śmieci. Ja sobie zaraz zrobię kawkę. Na tą chwilę kefirek, bo nie zdążyłem zjeść śniadania po powrocie.
Więc przetrącę sobie kefir. I tak na tą chwilę to wygląda. Byłem na małych zakupach, bo dziś wieczorem mam gości i zrobię taką, wiecie co, wege pizzę. Pokażę wam, co kupiłem. Pokażę wam parę ciekawych rzeczy. I pewnie jak przyjdą goście, też pokażę wam zrobione te pizzki. Na klatce i na dachu jakieś remonty. Jakieś pukania, jakieś stukania. Pierwsza rzecz to muszę zanieść lód do lodówki. Przychodzi do mnie dzisiaj parę osób na małego drineczka i oglądanie Euforii. Kupiłem te plastry wege. Rukole była świeżutka, taka, wiecie co, przyjemna. Coś czuję, że ona będzie taka z tą pikanterią. Grupę takich serów. Tu jest cheddar, jest mozzarellka, więc całkiem spoko, ale nie chcę dużo dawać tego na tę pizzę sera, żeby tylko coś się ciągnęło. Cytryna i pomarańcz do drinków, zaraz to pokroję i wrzucam też do zamrażalnika. Brązowe pieczarki, one mają trochę więcej smaku dla mnie. Dwa razy te spody, bo jest ich tutaj 3 sztuki, więc myślę, że będzie nas czworo, więc 3 sztuki. A lepiej, żeby zostało, niż zabrakło. Suszone pomidory, czarne oliwki. Teraz sobie skubnę troszkę takich buraczków w wiórkach. Miałem straszną ochotę, jak to zobaczyłem, to mnie poniosło. Soczek, cebula i mleczko bez laktozy. Takie nie za duże zakupy. Moi goście przynoszą alkohol, więc ja postanowiłem zrobić coś do jedzenia. I tak to będzie prosperować. Idę teraz się umyć i ogolić i testujemy tego skubańca. Tylko nie będę dawał mu, dam mu fory, użyję go z tą zerówką oryginalną z Olaplexa. Słuchajcie, moje gościnie już są.
Po koncercie, na jakim wy byliście koncercie, przypomnijcie mi? No nie, i tak nie znam, bo ja rapsów nie słucham i tym podobnych. Pokażę wam, co sobie robimy do jedzonka. Tutaj już drineczki dla mnie, dla Marysi się Wygrałaś?
Nie.
Nie.
Jedną pensję mi zabrakło, bym miała pensję.
Te spody od tych pizzek położyłem. Na to przysmażyłem z czosnkiem te pieczarki i z cebulką. Wegańska szyneczka, pomidory, oliwki pół na pół, bo jest team oliwkowy i team nieoliwkowy. Troszkę sera, piekarnik już się nagrzewa, drinki się robią. Marysia dzisiaj umalowana, pokaż make-upik. Ślicznie. I mówię, będziemy się gościć. Znowu jestem w Warszawie i potrzebowałem poczynić małe zakupy. W końcu udało mi się dorwać Stone z Maka. I cieszę się, że ten szał na tą konturówkę w końcu minął. I nie mogę się doczekać, kiedy ten produkt nałożę na usta. W ogóle taka mała historia. Ja kiedyś pracowałem dla Maka wiele, wiele lat temu i każdy się śmiał z tej konturówki, że ona jest taka nietwarzowa. A przyszedł moment, że one były wyprzedane w każdym Mac Store tak naprawdę w Polsce. Oj, będę was update'ował ze wszystkim, bo ten vlog już trochę trwa, z różnych miejsc, z różnymi ludźmi. Bardzo lubię Warszawę za to, że tu zawsze coś się dzieje. Jezu, jak pięknie śpiewała dziewczyna, aż na chwilę przystanąłem i się zatrzymałem. Takie mało ciało, a taki wielki głos. To jest nadzwyczajne. O, piękna pogoda. Bardzo ładna pogoda. I uśmiecham się aż z tego wszystkiego. Jest naprawdę przecudownie. Dzisiaj czeka mnie miły wieczór. Chociaż nie wiem, zobaczę jeszcze. Zobaczę jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Jak wyjdzie mi organizacja. Teraz jadę do Galerii Młociny, bo muszę parę rzeczy kupić. Ale cieszę się, że tak regularnie mi się udaje nagrywać dla was, że trochę dzieje się w tym życiu, że mam co pokazywać. Mówię i cieszę się, że wciąż ze mną jesteście. Koniec warszawskiego snu. Ja wracam do szarej rzeczywistości. Jest bardzo wcześnie, bo jest godzina 7:40. Postanowiłem w niedzielę zostać, nie wracać.
Mam na 11 do pracy, więc spokojnie zdążę jeszcze do domu, zdążę się przebrać, zostawić rzeczy. Co do imprezy, wyszło to wszystko spontanicznie. Był to melanż zupełnie, zupełnie odmienny niż to, co dotychczas, bo przesiedzieliśmy większość czasu z Monią i przegadaliśmy. Mieliśmy jakiś taki mood, że potrzebujemy sobie parę rzeczy podreagowywać i myślę, że była to naprawdę dobra decyzja. Troszkę potańczyliśmy, poznaliśmy jakichś ludzi, pogadaliśmy sobie. Co do moich włosów, no te warkoczyki już swoje przeżyły, ale mam taką malutką dygresję, bo na pewno obetnę włosy. Ja te włosy miałem, zapuszczałem, dlatego że na tle nerwowym, jak moja mama zachorowała na raka, bardzo dużo tych włosów mi wypadło z czubka. I zobaczcie, ile ja mam baby hairów. Ja nie mogę sobie z tym poradzić, więc jest to odpowiedni czas, by tą fryzurę uformować. I wiecie co? Te wandziary mi pisały, że ja mam gniazdo na czubku łyse. Miałem, bo moja mama mogła umrzeć i mogłem ją stracić. I tak reaguje organizm. Ale mi odrosły włosy, a one nadal będą pizdami. Taki konsensus tego wszystkiego. Co do tej konturówki z Maka, jak chcecie, żebym pokazał Wam w następnym vlogu jakiś swatch albo umalował usta, żebyście zobaczyli, dajcie mi znać. Ja na tą chwilę kończę i do następnego.